Leży i leci i płacze. Zostań, zostań Miki, zostań!
Spokojnie, Maciek, spokojnie.
Kurwa, ten Alan.
Brawo! Poszła? Poszła!
Nie, w życiu nie poszło.
Pewnie, że nie poszła. Ale pokrzyczeć można. Taka nasza rola.
dziesięć, tak, dziesięć minut za linię.
No to jestem za.
Ale z drugiej strony.
To już za ten, za płot, za krzaki. Żeby nic nie było widać. Brawo! Teraz mięciutko, mięciutko! Do pustaka! Młodzi! <laughs> No, teraz jest spokój. No ale teraz spokój, cztery zero już raczej ciężko będzie oddać, nie?